Witajcie kochani na kanale WszamTo. Dzisiaj witam Was w dość nietypowym miejscu, ponieważ znajdujemy się pod K F C. A co ja dzisiaj tutaj robię? Wspólnie otworzymy dzisiaj przepis na domowe qurrito, które przygotujecie sami w domu. Udaję się już do K F C, gdzie zakupię moje qurrito, aby jak najlepiej dla Was odzwierciedlić ten przepis, a na końcu filmu zrobimy porównanie smaków mojego qurrito oraz oryginalnego K F C. A za chwilę wspólnie udamy się do Biedronki, gdzie zakupimy produkty, które są potrzebne do wykonania qurrito domowego. Dobra, jesteśmy pod Biedronką, idziemy robić zakupy. Dobra, wszystkie zakupy mamy, udajemy się do domu i robimy. Dobra, ja już się z Wami witam z domu. Qurrito mamy przetestowane. Pokażę Wam, jakie składniki potrzebujemy do przygotowania qurrito w domu. Stwierdziłam, że przygotujemy dzisiaj dwie wersje. Będzie to wersja jedna fit, bardzo prosta, szybka, dla osób, które dbają o dietę. I druga wersja mniej fit, z panierką, która bardziej przypomina tą wersję qurrito znajdującego się w K F C. Tak więc pokażę Wam wszystkie składniki. Dwie trzecie szklanki mąki, jedna trzecia szklanki mleka, sos barbecue. Jeśli chcecie, żebym pokazała Wam mój przepis na domowe barbecue, koniecznie piszcie w komentarzach. Ser cheddar, możecie również użyć sera edamskiego, tortilla pszenna, jajo, chili i papryka wędzona, no i polędwiczki z kurczaka. Ja mam tutaj czterysta gramów polędwiczek z kurczaka. W K F C qurrito podawane jest w takiej wersji. Mamy taką połóweczkę tortilli pszennej. My sobie zrobimy takie troszeczkę większe qurrito, także na jednego, a w sumie dwa takie placki, bo mamy górę i dół, potrzebujemy dwieście gramów polędwiczek z kurczaka. I mamy tutaj po dwieście gramów polędwiczek na jedno qurrito. No to teraz zabieramy się za zrobienie marynaty do qurrito, który jest bardziej zbliżony do tego w K F C. I potrzebujemy jedną trzecią szklanki mąki, tak więc wsypujemy tylko połowę mąki, jedna trzecia szklanki mleka, jedno jajo, jedna trzecia łyżeczki soli, jedna trzecia łyżeczki papryki wędzonej i jedna trzecia chili. Przelewamy całość do blendera i blendujemy.
Dobra, tak przygotowaną marynatę przelewamy do miseczki. Dobra, nasza marynata gotowa. dwieście gramów polędwiczek z kurczaka przekładamy. Dokładnie mieszamy, tak żeby cały kurczak posiedział chwilę w tej marynacie. Pozostałe polędwiczki do wersji tej bardziej fit doprawiamy sobie papryką wędzoną, a dokładnie pół łyżeczki, jedna trzecia chili oraz odrobina soli. Dodajemy sobie oliwę z oliwek. Później oczywiście gramaturę wszystkich produktów podam Wam w opisie. I wszystko dokładnie mieszamy. Tak, żeby nasz kurczaczek przeszedł tymi wszystkimi smaczkami. Dobra, tutaj mamy pozostałą część mąki. Na tej patelni będziemy smażyli kurczaka w wersji z panierką, zaś tutaj będziemy smażyli kurczaka w wersji fit. Ja tutaj żadnego tłuszczu nie dodaję, ponieważ już do marynaty dodawaliśmy sobie odrobinę tłuszczu. Tutaj zaś będziemy mieli smażonego kurczaka na głębokim tłuszczu. Naszego zamarynowanego kurczaka maczamy jeszcze w mące i wrzucamy na patelnię. Dobra, nasz kurczak w wersji fit oraz nasz kurczak w panierce. Ja sobie go pokroję na troszeczkę mniejsze części. Ale zapachy. Powiem Wam, że jestem już tak głodna. Nie mogę się już doczekać tego testu. I to samo robimy z kurczakiem panierowanym. No to mięso mamy gotowe. Przechodzimy jeszcze raz na patelnię. Składamy nasze tortille i robimy testy. Dobra, w ten sam sposób będziemy składali zarówno jedną tortillę, jak i drugą, więc ja Wam pokażę w przyspieszonym tempie, w jaki sposób to robię. Dajemy ser. Najbardziej właśnie skupiamy się tutaj na brzegach, tak żeby później nam się fajnie te tortille złączyły. Następnie wykładamy naszego kurczaka.
No i nasz aromatyczny, przepyszny sos barbecue. Jeśli nie chce Wam się robić sosu barbecue, możecie go kupić gotowy. Na górę jeszcze odrobina sera. Nakładamy jeszcze jednego placka. Staramy się go tak w miarę tutaj przyklepać przy brzegach, żeby nam się wszystko ładnie trzymało. I dociskamy całość pokrywką. I smażymy tak przez około trzy cztery minuty. I zabieramy się za smażenie drugiej. Dobra, qurrito mamy gotowe. Tutaj mamy qurrito z K F C, qurrito domowe w panierce oraz qurrito bardziej w wersji fit dla osób, które nie mają czasu gotować. Dobra, no to przechodzimy do testu smaku. Najpierw zaczniemy od oryginalnego qurrito. Chyba każdy z nas zna qurrito i wiemy, że jest bardzo dobre. Moja ocena to takie siedem na dziesięć. Dobra, przechodzimy do wersji z kurczakiem w panierce. Mm. Kurczak, kurczak jest mega chrupiący, mięciutki, dzięki naszej marynacie. Bardzo fajnie czuć ten ser, naprawdę mega. Jak dla mnie dziewięć na dziesięć. I ostatnie qurrito, bardziej w wersji fit, bez panierki. Tylko niech przegryzę jeszcze resztę poprzedniego qurrito. Mm. Fajnie czuć tą paprykę wędzoną. Naprawdę dobre. I ten sos barbecue domowy naprawdę też robi robotę. Powiem Wam szczerze, że mega ciężko zdecydować mi między tymi dwoma wersjami. Przyznam szczerze, że zarówno kurczak w panierce jest pyszny, bo jest taki mega chrupiący, aromatyczny i soczysty. I zarówno w wersji fit qurrito sprawdza się też idealnie i jest naprawdę mega. Tak więc od Was zależy, którą wersję wybierzecie. Jeśli komuś zależy na czasie, no i oczywiście preferuję zdrowy tryb odżywiania, polecam qurrito w wersji fit. A dla osób, którym zależy bardziej na tym, żeby jak najlepiej odwzorować qurrito, oryginalne K F C, polecam wersję z panierką. A dla tych, którzy już nie mają wyjścia, polecam kupno qurrito. Ja już Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, którą wersję Wy wybierzecie. Zachęcam Was również do subskrybowania mojego kanału, jeśli chcecie być na bieżąco informowani o nowych filmach. Ja już się zabieram za jedzenie mojego qurrito, a Was zapraszam za tydzień.